Witam was wszystkich z tej strony Umbra.
I retro!
A oto kolejny odcinek Ambasady Chaosu. Aż zazdroszczę temu dziadziusiowi i tej Umbrze, którzy są w wodzie. U nas taki upał, a oni...
Gorzej. Tak, no fajnie mają, właśnie mają fajnie. Gdzie pokazujesz to? No. No. Woja, dziadzie, ratuj!
Dziadziuś!
Dziadzie, daj łapę!
Proszę, łap!
O, podciągaj mnie, dobrze.
Silna Umbra, co?
A jak?
Oj, dlaczego nie mogę złapać tych... Och, już.
Może kamerę sobie zmień przede wszystkim, co?
Jestem.
Dziadzia idzie, bo to gacie mokre trzeba.
Co ty tam trzymasz?
Trzeba powiesić moje gacie.
Ziarenka?
Glony!
Glony.
Smaczne!
Zjedz.
Nie, wstydzę się. Dziadzia się, nie, nie!
Oj, pokaż się, dziadziuś. No co ty taki wstydliwy nagle?
Nie! Nie patrz! Nie zjem! Uciekam!
Dziadziuś, ile ty masz lat?
Ucie, nie! Trzy i pół wieku.
Trzy i pół.
<laughs> No dobra.
Co ty w moim pokoju robisz po pierwsze?
Dziurę. Bo ja mam taki pomysł.
No, widzę, świetnie.
O, ty tam będziesz mieszkać, tam się walniesz, przynajmniej wygodnie.
Świetny pomysł, nie?
Bo tak o, chodź, coś ci pokażę, nie? Bo patrz, ja tu mieszkam ogólnie o tło.
Idę, idę za tobą. Tak, ty tu mieszkasz?
No wchodźcie, babo. No tu se leżę często, o.
Pokaż.
No, nie mogę, ale mogę tak zrobić, o.
No nie możesz, trudno.
No właśnie, nie?
Co odcinek tak robisz właściwie, wiesz?
No właściwie tak, nie?
Gdzie ty uciekasz?
Tutaj, o. O kurczę, ciśnie! Kibelek gdzie jest?
Nie wybudowałeś jeszcze.
Gdzie jest kibelek?
Idź do krówek.
Do krów. Do krówek? Nie ma kibelka, idź do krówek, dobrze. No bo pan, żreć co mamy, mamy, nie?
Mamy, mamy.
Ojeny, o ciśnie! Ciśnie kibelek gdzieś tu był. No tu też jest co mamy, jak tak popatrzeć z drugiej strony, tak z mieczem.
To są nasi przyjaciele.
O, taten chce uciec. Wiesz co?
Pokazuję ci coś.
Mam pomysł, ale nie pokazuj dziadzie. Won krówsko grube.
Tak?
No. Dzia dziadzia ma pyszności. Chodźcie, pokażę. Cukierki mam.
Cukierki.
<laughs> No chodźcie do dziadziuni.
Owcom i krowom.
Tylko dwa, reszta głupie.
Te kochają mnie.
Nie kochają, zaraz buta im walnę. No chodź ta.
Nie masz butów, Retro.
Dobra, tutaj chodź ty też. Żryj.
Patrz, ciało i idą w kącik. Ujeny!
Uuu.
Patrz, jakieś małe coś wyskoczyło.
Małe coś wyskoczyło.
Uciekam, bo zaraz mnie zje. No i czyli tak widzisz, tutaj jeść mamy co? Tu zwierzaki są, ale my tak kiepsko u nas, jeśli chodzi no takie mieszkalną część naszej tutaj, tutaj tej ambasady, no.
Co ty chcesz od naszej jaskini?
No bo co, idzie człowiek ciężko yy, zmęczony robotą, kładzie się w retro roomie, no luksusik pierwsza klasa.
Bez okien?
Ale ja bym go powiększył
Tak.
i bym poszedł tutaj o, gdzie wcześniej miał być kibel, bo twój pokój był planowany, ale kibel miał być.
Tak.
Tutaj normalnie bym rozbudował wszystko i zrobił no nasze mieszkaneczko takie większe, no chociaż no.
No dobra, zgadzam się.
To ja już zasuwam.
Ale dostanę własny pokój.
I no na dole ten przejmiesz, <laughs> a my tutaj budujemy mieszkanie.
Retro to jest mój pokój.
O jeny, jeny, no ten na dole, tak, tak.
Nie, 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 ten tutaj na górze.
Ty czekaj, bo tak bez planu, no dobra. W sumie może być. O, ja wiem, coś robię. Tam wyrównaj.
Tak.
Wyrównuj, wyrównuj.
Wyrównuję.
Dziadzia ma dobry plan.
A podłoga będzie taka, taka właśnie kamienna?
No jak chcesz.
Nie lepiej deseczki?
No deseczki, ale to trzeba, wiesz, no najpierw trzeba wynieść tą podłogę stąd.
Albo w ogóle wełenka. Ja bym w ogóle dała wełenkę, wiesz, taka mięciutka.
Aha, a po kto to później odkurzać trzeba, plama będzie. A tak to drewno walniesz i jest spokój. Dziadzi nie podgląduj.
A, już rozumiem. Tylko nie wiem, czy tam się nie wykopiesz na zewnątrz.
Zaraz ja ciebie wykopię na zewnątrz. Grozi mi, no.
Jak głębokie ma być to pomieszczenie?
Kibel? A ja wiem, ile tam uważasz. Za słuszne.
Myślę, że tyle, ile mam jest już... Ej, nie bij!
Nie bije, to ty wskakujesz na linię ognia.
Linie ognia. Retrusiu, retrusiu.
Dziadzia.
Sorry, dziadziusiu, dziadziusiu.
Dziadzia jestem, no.
Sam bruk, nie mam kamienia.
To idź na bruk.
Aż takie wielkie to chcesz?
Cicho. Ty od razu już problemy masz, no.
Ja żadnych problemów nie mam.
Ale zaraz będziesz chciała zrobić jakieś pewnie. Ale dziadzia wymyślił, o, poszedł kilof.
No ja właśnie jeszcze nie wiem, co ty wymyśliłeś. Ja mam takie, wiesz, na wykończeniu.
Ja też nie wiem, ja w ciemno buduję. Dobra, co tu mamy?
Świetnie.
W ciemno jest najlepiej. Każdy mamy opierać się na twoich planach, a wiadomo jak to się kończy.
Dziękuję.
Nie ma za co. Już wracam.
Cieszę się bardzo, bo się stęskniłam.
Już pędzę. A tam w kity wciskasz.
Skąd wiesz?
Tutaj szyba ma być.
No właśnie, a tamten pokój będzie bez szyby?
Cichutko. No to się jeszcze wymyśli. Ja jeszcze nic nie zdecydowałem, jak to ostatecznie będzie wyglądało.
No dobrze, dobrze.
Tutaj ta ściana, tak jak ja tutaj dziabię, no to ma być szyba.
E, a mamy? Zobaczę.
Nasza.
Zobaczę, zobaczę, czy mamy szybę.
Jak nie, to po piach.
Albo piach chociażby. No niestety, Retro, muszę cię rozczarować, nie mamy. Pójdę po piach, ale jak przyjdzie poranek.
Zjadłaś, no to idź. Jak przyjdzie pora.
Jak będzie dzień?
Co niszczysz? Nie niszcz.
Serio? Tam tak miało być?
Tak. No i jak zniszczone. No trzeba wyrównać. Nie zepsułaś teraz kamieni.
Dobra, przepraszam, odbuduję.
Oj, no jak odbudyszek, to kamienie trzeba.
Idę, mam tam w skrzyni.
Dobra, zepsute. A ja głodny jestem. Co mamy do jedzenia?
Mamy mięso.
Dziadzia umiera już, naprawdę.
No chodź tutaj, jest mięso.
Nie mogę biec, muszę iść, bo głodny. Dziadzia głodny nie biega. Gdzie mięcho?
W skrzyni.
A, siedem sztuk, dobrze.
Najesz się?
Pewnie, że tak.
Dobrze, więc powiedz, gdzie ja ci mogę pomóc w budowaniu.
No tuż okienka najpierw tu zamontujemy.
To musiałabym iść po piach. Dobrze, już to robię.
Patrz, chodź tu, chodź tu. Patrz, czujesz to? Stań dzisiaj tutaj, gdzie dziadzia i zobacz. Czujesz to? Patrz, czujesz ten geniusz? Tyż, no ale to tutaj schrzaniłaś z tą ścianą, o tu w ogóle wszystko z...
Co ja schrzaniłam? Przecież odbudowałam.
No zaczęłaś niszczyć. To jeszcze trzeba. Musi być wszystko wymiarowe. Tu są cztery, a tu są o trzy. Tutaj daj.
To trzeba właśnie tutaj dobudować, żeby były cztery.
Dawaj kamienia. No dobra, to buduj.
Dobrze?
Nie wiem. Zaraz zobaczę.
Idę się utopić.
O.
<laughs> Widzę, że cię to nie zmartwiło.
Jeszcze się nie utopiłaś. Dawaj, dziadzia spać idzie. Ciemno jest, nic nie widzę na oczy.
Dobra, idę spać z tobą.
O! Obok, obok. W ciemności to później.
Oła.
No dziadzia leży, no czeka.
No dziadziu, dziadziu.
Drzwi zamknij, bo komary przy...
Dobranoc, dziadziu.
No, gdzie mnie w brodę?
<laughs>
No.
Dzień dobry, dziadziu.
Dzień dobry, gdzie tam dzień dobry do roboty?
A co na śniadanko mamy dobrego?
Gruz.
Ci mężczyźni.
Dziadzia, nie mężczyzna.
Nie mamy węgla.
Nie ma węgla? To ja wiem, bo my się przeniesiemy tu na górę, nie? O tu o, gdzie ja teraz jestem.
Tak.
A tam, gdzie śpimy, to zrobimy kopalnię.
Kopalnię, też tak chciałam.
Nie, ja tak chciałem.
To tam załatwię jakiś węgiel, a ja idę po piach, dobra?
No. No to weź drewno, a do czego ci ten węgiel?
Żeby e, okienka e, upiec.
A to drewno weź użyj, mamy masę drewna, naprawdę. Zresztą w dżungli żyjemy, to wiesz. Masa drzew jest.
Fiunk.
No dżungla, co? Źle?
Doskonale. A robimy y, szkło czy płaskie szyby?
A obojętnie. Szkło.
Dobra. Jak sobie dziadzia życzy.
Życzy, życzy. A co życzy, to pożyczy. Dobre?
Dobre, dobre.
Dawaj, dawaj tam, oraj, oraj.
Nie. Pośpieszaj mnie.
Grozisz mi?
Nie.
No właśnie. A szkoda.
Nie chciał, że, nie chciałbyś, żebym ci groziła, wiesz?
Czemu? Bo by doszło do walki?
Bo byś się przestraszył.
Bo by doszło do walki, tak? I byś przegrała?
Uważasz, że ja bym przegrała, Retro?
Pewnie, że tak. Co, solóweczka?
Nie ma takiej dyscypliny, w której bym przegrała.
Solóweczka?
Oczywiście.
No to dawaj, na mieczory.
Nie, bo mnie zabijesz.
No właśnie. Rozumiemy się. W tej dziadowskiej kopalni nic nie ma.
Dziadziowej, a nie dziadowskiej.
A, to dziadowska dziadziowa. Jest tylko ciemno, nic więcej.
To zapal sobie tam światełko.
Już. Już tu kable trzeba poprowadzić. Ja chcę elektryczne.
Uuu. Tak myślę, żeby pozbierać tą glinę i zrobić na przykład...
Po co nam policja tutaj? Gdzie są kamienie? Masz je gdzieś?
Mam troszkę, czekaj, czekaj, już ci daję.
Dobra, nie trzeba. Zbieraj to.
Co mam zbierać?
Odkurz to.
Chciałabym ci powiedzieć, że drewno nam się kończy.
No to do lasu.
Co tam na górze robisz? Idę z kontrolą.
Tutaj. Jaką kontrolą? Oświetlenie kład stawiam.
Świetny korytarzyk. Co on tu robi? Co to ma być?
Co, co, co? Nie wiem, to jest...
No właśnie, nie wiesz.
No bo nie wiem. Coś się wymyśli, no. Coś się z tym zrobi. Ale ładne.
Bardzo, bardzo retro, wiesz?
No.
Tylko mało funkcjonalny.
Dlaczemu? Dlaczemu?
No bo co my postawimy w tych twoich korytarzach?
No nie wiem, moje zdobycze.
Zdobycze?
Tak.
Będziemy się tak ganiać.
To ty mnie gonisz. Ja od ciebie uciekam.
Dobra, idę po kolejne szkiełko. Mam nadzieję, że coś już jest.
Ale wiesz co, chyba trzeba będzie tam to szkiełko, tam jest ten, o ten, weź to, wy, wyburz to. Nie, no wiesz, no.
Już się robi, tak.
Ja nie mam kilofa.
Siekiery.
Nie! Wyburz! Drzew się nie burzy. Ja mówię o tym tutaj betonie, o tym o gruzie tutaj, no ja idę po drzewie, no.
A! To dlaczego pokazywałeś mi drzewo?
Jezu. Nie pokazywałem ci nic przecież. Mówiłem, idź zburz tam coś tam, coś tam. Oj, ty wszystko psujesz, niszczysz cały dom.
Drzewo to nie dom.
No, dla mnie tak. A dla wiewiórek? A widzisz, już ci głupio.
Oj tam, oj tam, nie czepiaj się.
I, a później, no i zobaczymy. Przyjdą wiewiórki ze skargą i kto będzie z nimi gadał? Na pewno nie ja.
Ojej, popsułam.
Wszystko psujesz.
Oj, retro, retro, zero wsparcia.
Wsparcie to... Jakie wsparcie? Wsparcie to jest, wiesz, jakiś tam strzelanina, ho. Grach takich, ho. A co ty mi tutaj dziury zarobisz?
Co tutaj robisz, dziadziu?
Już mam, już wiem, co tu będzie.
<laughs> Ja też wiem. Pewnie będzie... A nie. Coś innego.
No.
Kominek.
Tak. Skąd ty wiesz?
Bo też chciałam zrobić kominek.
Ja, ty zawsze, jak ja coś mówię i chcę zrobić, to ty później... Ja też chciałam. Ja też. W sumie nie wiem, jak go tam w środku...
Wlej lawę.
A lawę, tak?
Tak. A no właśnie. Muszę jeszcze wody dolać naszym zwierzakom. Miałam to zrobić już kilka dni temu.
A skąd ja lawę wezmę?
A ja wiem, gdzie jest lawa.
No gdzie?
W tamtej jaskini.
A, no to trzeba wyprawę zrobić po lawę.
Dobra, tylko dam wody naszym zwierzakom i idę po lawę.
One nie piją.
Idziesz ze mną po tą lawę?
Tak, ale nie ma wi- wiader.
Ja mam jedno.
No to... Co, mam ci pomóc dźwigać, tak?
No tak.
Ja będę w domu majstrować, jakby co. To ty idź po lawę.
No dobra. Mam nadzieję, że nic nie popsujesz.
Nie, nie, nie.
Oj, głodnieję. Ale to jak wrócę z wyprawy. Najem się za wszystkie czasy.
Czyli które?
Wszystkie! O, jest żelazko, przyda się.
Co? Jak się płot robiło? Kurczę.
Sześć musisz mieć y, patyczków. Czekaj, potwory tu na mnie czekają.
A, no dobra, dobra. Patyczków, a ja widzisz. Delikatnie z nimi. Ej, zginiesz, ty już nie żyjesz.
Delikatnie z nim.
Co ty robisz? No, Umbra, no coś ty narobiła.
Ojej. Ja jak walczę, to po prostu...
Ale H P miałaś bardzo mało. Czemu ty tam w ogóle ten?
No ja o tym właśnie chcę ci powiedzieć, że jak walczę, to nie mam czasu patrzeć na te serduszka i inne.
No ale tak trzeba właśnie.
Wyprawa polowa troszkę się przedłużyła.
No na trzy potwory i creepera bez broni. No Umbra, daj spokój.
Pomóż mi, Retro, proszę.
No zaraz, zaraz. Ty powinnaś w domu siedzieć tam, sprzątać, a ja tam...
I ziemniaki obierać, nie?
No tak, bo to z... Je... idę. Idę tam, no.
Chodź, proszę. Potrzebuję twojej pomocy.
No teraz, tak? Sobie przypomniałaś. Nawet nie wiem, w której jaskini ty jesteś.
Wyjdę po ciebie, wiesz?
Ach ta, no jeny, jeny. Jeny. Zobacz, jak to się robi, gdzie oni są?
Tam na dole.
Zobacz, patrz na dziadzie non stop i patrz, jak to się robi. Hu, hu, uniki, cyk. Gdzie na dole?
Jeszcze niżej.
Jeny, tutaj te twoje dziury, tu je, to się zabić można. Gdzie te dziadostwa są?
Tam za ścianą.
I twoje elementy jakieś tam leżą, pierdoły.
Są, są, tak.
Tego na później, najpierw tym się zajmiemy.
Ciach, pach, headshot. No i widzisz.
Męska dłoń po prostu była tu potrzebna.
No, w domu jest twoja potrzebna. Patrz, jak dziadzia wygląda teraz. Strzała w głowie, no popatrz, no.
Oj tam, oj tam, nie narzekaj.
Do, a mój mózg!
<laughs> Nie topesz!
Mój, gdzie to mam? Coś mam w głowie mi, coś mi w głowę strzeliło.
Może oddałbyś mi mój miecz.
A, dobra, czekaj. To weź mój, może ci będzie lepiej szło. Za tobą.
Dziękuję.
Coś jeszcze chcesz?
Na razie nie, później się zgłoszę w razie czego.
Może kilof?
O tak, przydałby się.
Gdzie ta lawa? Ach, tutaj.
Przede mną.
Masz kilof i wracamy.
Poproszę o kilo. Dziękuję.
Wracamy, wracamy, bo zaraz zginiesz pewnie pięć razy. No chodź. Chodź, chodź, chodź.
Już, już idę, Retrusiu.
Retrusiu.
Dziadziusiu. Kuku.
Gdzie mnie straszysz? Już przed chwilą z jaskini wychodziłem, potwory były, a ty jeszcze mnie tu straszysz? No wiesz co?
Czop, czop, retro. Do roboty.
No, kto to mówi?
O, na pewno mamy już żela- y, szyby. Oj, pięć, bo nam zabrakło podpałki.
Rozpałki.
Masz tam coś do podpalenia?
Ale czego?
No, żeby w piecu się paliło.
A, no tak, mam drewna, jest dużo.
Gdzie?
U mnie.
No właśnie, u ciebie. Dziękuję.
No nie, no płot mi spaliłaś.
Jak to ci spaliłam płot?
Płot mi się jara, no.
O,
Jak ty to lejesz? Ojeny.
już poprzy... Oj, nas...
No cały dom mi spalisz.
Trzeba szyby położyć.
Tak?
Tak.
Już się nie pali. W sumie zapomnieliśmy o tym, że ten dym gdzieś uciekał. Ale to z jednej strony... Na pewno szyby?
No bo płot będzie się podpalał. Pamiętasz moją podłogę?
No.
Podgrzewa...
Tak, pamiętam.
No właśnie, to tam były szyby i nic się z tym nie działo.
Dobrze, no to tam dokończ tą jedną tom, a to resztę na razie zostawimy. Nic się nie dzieje.
W porządeczku.
Już biegnę.
Sze- szefie zapomniałeś dodać. No i chodź tutaj. O, cyk.
Pięknie.
Też się ustaw F pięć. Jeszcze raz, o. Na tle kominka. Bardzo dziękujemy wam za uwagę.
Oj, jak cieplutko.
Cieplutko. Cześć. O, ale cieplutko. Jeny, ale grzeje. Uuu.
Super retro. Dziękujemy wam za uwagę. Przepraszamy za wszystkie złe rzeczy. Pa, pa.
Papa, jakie wszystkie złe rzeczy?
Za to, co tam zrobiłeś do tej lawy.
To ty, myślałem, że masz na myśli tę twoją wyprawę do jaskini w ogóle nieudaną. Papa, cześć.
Cześć.